Witam serdecznie, dzień dobry, dobry wieczór. Dziś mamy jeszcze niedzielę 3 grudnia 2023 roku. Słuchajcie, na bieżąco powiem Wam, dlaczego nagrywam ten materiał. Krótki i szybki. Aby on został, aby został ślad. Właśnie zaraz wytłumaczę, dlaczego i po co i na co miałby zostać jakiś ślad. Otóż dzisiaj, 3 grudnia, na kanale JTO odbył się live pod tytułem Szukamy Anieli. Jacek oczywiście tam zrobił wycieczkę po Warszawie, prawda? Zaczął od Placu Bankowego, od Teatru Kamienicy, szedł sobie tam w stronę tam kina Feminy, dobra, opowiedział o kościele, wszystko ok, wsiadł sobie do autobusu 190, sobie tam jechał, ok, nic do niego naprawdę tutaj nie mam i nie możemy mieć. Natomiast dojechał do Parku Moczydło. Muszę Wam powiedzieć, że praktycznie przyszedł koło mnie. <laughs> Tak, panie Jacku? No, prawie przyszedł pan koło mnie i koło mojej znajomej. Prawie byśmy na siebie weszli. Przypominam wszystkim drogim widzom, że ja mieszkam przy metrze Księcia Janusza. Tak, pan Jacek właśnie wysiadł autobusem 190. Doszedł Górczewską do metra, szedł po tej stronie od ulicy bardziej Ciołka, dokładnie z tej strony. Szedł prosto, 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 po tej stronie, co jest Galeria Wola Park. Prawie weszliśmy na siebie, panie Jacku. I co? I byłby to znowu stalking? Ja tam mieszkam, panie Jacku, ja tam mieszkam. Ale słuchajcie, dobra, nie o to chodzi. Myślę, że gdybyśmy się tak weszli na siebie, to bym powiedziała dobry wieczór, panie Jacku. I co pan Jacek by wtedy powiedział, że to jest stalking? Dobra, słuchajcie, to była taka trochę moja tutaj ironia przekorna, ale to nie o to chodzi. Ja uważam, że poważniejszą rzeczą trzeba się zająć i przekazać publicznie, że 3 grudnia 2023 roku w niedzielę na tym live'ie podam sygnaturę. Sygnatura od, dokładnie od 1, 12, 12, czyli godzina, 12 minuta i mniej więcej od 12 sekundy. Co to jest za sygnatura? Pan Jacek, będąc na tej ruderze u Anieli, róg Górczewskiej a Białowiejskiej, przy metrze Ulrychów, pokazał konkretnie, w którą stronę skręca, idzie ulicą Białowiejską, gdzie idzie, która całkowicie drogę, gdzie doszedł do samochodu z napisem Eli, który stoi na pewnych partiach takich, można powiedzieć, ogródkowych. I muszę Wam powiedzieć, że tak, to Jacek dzisiaj pierwszy raz wskazał drogę, gdzie Aniela przebywa, w którym miejscu. Jak również potem wyszedł stamtąd, tą trasę łatwo naprawdę prześledzić, słuchajcie, i doszedł, pokazując te baraki, nie wiem, czy to jest hostel, jakiś hotel robotniczy, pokazując bramę, pokazując miejsce, gdzie prawdopodobnie Aniela przebywa. No tam oczywiście powiedział pan Jacek, że on tam nie wejdzie, bo tam może być alkohol wciągany do nosa, coś tam, prawda? No i wiadomo, że no, kiedyś indziej przyjdzie, ale powiedział konkretnie, że na 90 ileś tam procent Aniela najprawdopodobniej tam jest, ale nie będzie tam chodził. I teraz tak. 10 października 2023 roku i 11 października 2023 roku, czyli słuchajcie, 2 miesiące temu dokładnie, Jacek robi filmy, pokazuje filmy. Jeden jest pod tytułem Jak mieszka Aniela, Aniela i gniazdo os, i drugi film Jak na bezdomną to mam luksus. Te dwa filmy są wykonane praktycznie we wnętrzu samochodu, w którym Aniela przebywa, mieszka. We wnętrzu. Dokładnie we wnętrzu. Czyli tak naprawdę Jacek właśnie wtedy w tych filmach zachował na tyle ostrożność, żeby nie pokazać, gdzie Aniela mieszka, gdzie Aniela przebywa, jakie to jest miejsce. Nikt o tym nie wiedział do dzisiaj. Do dzisiaj, przypominam, niedziela 3 grudnia 2023 roku, to Jacek pierwszy raz upublicznił miejsce pobytu, przebywania Anieli. Zarówno w tym samochodzie, gdzie stoi samochód biały o nazwie Eli, nikt do tej pory tego nie wiedział, i te baraki, pseudo, nie wiem, hostel, jakiś hostel robotniczy, mówił o telewizorze, tam okna pokazywał faktycznie, tą bramę, gdzie może przebywać Aniela. Panie Jacku, do tej pory to pan twierdził, że to rzekomo hejterzy namierzają pana bohaterów i tak dalej, ale dzisiaj pan na tyle był, nie wiem, czy to pan zrobił niechcący, czy celowo, tego nie wiem i nie będę wnikała, ale Informacja do pana widzów, na przykład do takiej stałej pana Wicki, która ma nick Aga Iwa, która zostawiła komentarz właśnie pod takim jednym z pana filmów w październiku i użyła słów, że wścibstwo odklejeńców doprowadzi do odszukania Anieli i tak dalej, i tak dalej. Droga Wicko, Aga, Iwo, masz twardy dowód na to, że to twój idol, pan Jacek K. z kanału JTO, dzisiaj, to jest 3 grudnia 2023 roku, na live'ie wskazał konkretnie miejsce przebywania Anieli. Zarówno w białym samochodzie o nazwie Eli, wszystko pokazał. My sobie tego nie wymyśliliśmy, obejrzyj. Jeszcze raz podaję sygnaturę. Godzina, 12 minuta, 12 sekunda. Jacek wychodzi z bramy tej rudery, kieruje się w lewo, nie w prawo do metra Ulrychów, gdzie jest Górczewska i główna galeria Wola Park i metro. Natomiast skręcił w lewo i tą drogę, naprawdę wierzcie mi, że praktycznie tu nie trzeba mieszkać, ale łatwo odnaleźć miejsce, gdzie samochód biały dostawczy z paczkami w środku stoi z napisem Eli. A za chwilę, gdzie jest ten cały barak, gdzie ewentualnie faktycznie może przebywać dzisiaj Aniela. I panie Jacku, proszę nigdy nie mówić, że to hejterzy śledzą, chodzą, szperają, grzebią, podbierają. Jak pan sam dzisiaj wskazał konkretne miejsce, gdzie Aniela może przebywać. I proszę później nie mówić, jeśli naprawdę będą chodzili tam właśnie w te okolice, jak to napisała Aga Iwa, odklejeńcy, odklejeńcy, proszę później nie mówić, że to, nie wiem, no hejterzy. Bo pan dzisiaj to tak naprawdę świadomie pokazał. Mówiąc, że to już było pokazane. Nie. Pan w dwóch pierwszych odcinkach, poprzednich odcinkach z 10 października i z 11 października był na tyle ostrożny faktycznie, że ochronił pan Anielę, nie pokazując miejsca jej okolicy pobytu. Natomiast dzisiaj, 2 miesiące po tamtych filmach, niestety zrobił pan coś, co po prostu ujawnił pan miejscówkę Anieli, bezdomnej Anieli. I jeśli tam będą chodzili teraz ludzie, proszę oczywiście mnie nie brać pod uwagę, bo ja nigdy nie łaziłam za pana bohaterami. Ciekawostką jest, że ci bohaterowie bardzo często wchodzą mi sami na drogę. Naprawdę.
I na to mam świadków. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o fakt, że powinien pan ochronić swoją bohaterkę. Nie powinien pan pokazać miejsca, gdzie pan idzie, gdzie może przebywać Aniela. To tyle, słuchajcie, z mojej strony, krótko i na temat. Tak naprawdę bohaterka Jacka, Aniela, jeśli faktycznie przebywa, mieszka w tym samochodzie lub w tamtych barakach, które pokazał, wskazał konkretnie Jacek, ma miejscówki spalone. I szkoda po prostu, bo dziewczyna miałaby chyba tam dalej spokój, ciszę, a jednak od teraz może tego nie mieć. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, miłego wieczoru życzę. Trzymajcie się, cześć.